Nie ukrywam, że te 21 kilometrów to było tak, że to było cały czas intensywny bieg, więc chciałam się zmusić na sam koniec, żeby siłą rzeczy przyspieszyć i dać jak najlepszy czas. Mimo tego, że jechałam z założeniem, że nie wiem, jak pójdzie, bo byłam w sumie trochę bez formy po urlopie, więc nie byłam do końca aż tak przygotowana, jak sobie tego życzyłam. Więc gdy wbiegałam już na sam koniec, wiedząc, że przebiegłam cały ten półmaraton, że nie stanęłam ani na chwilę, że biegłam z założeniem, to się popłakałam. Popłakałam się dlatego, że wiedziałam, że przekroczyłam kolejną swoją granicę, którą założyłam, na której mi tak bardzo zależało. I biegłam tam do tej Tauron Areny w tej pięknej aurze, przy tej muzyce, przy tym wszystkim. Jedną z, myślę, z najbardziej szczęśliwych kobiet, która spełniła swoje marzenie, która spełniła siebie jako kobietę z swoimi celami, marzeniami i tym wszystkim, co się przytrafiło.
Okej.